Witajcie w słonecznej dzisiaj Narnii. Piękna wiosna do nas zawitała i widać ją praktycznie wszędzie. Zaczynają wychodzić kwiaty spod ziemi, krokusy, przebiśniegi, sasanki. Pokażę Wam, jak wygląda ten magiczny ogród. Tutaj widać dom z tyłu, piękny zamek. To jest basen, który wymaga odczyszczenia, zadbania. Jest duży. Tutaj kiedyś był ogród i grządki, które chcielibyśmy przywrócić i urządzić tutaj permakulturowy ogród. W moich wizjach to by było miejsce na Walpini, taki ogród wykopany pod ziemią, całoroczny, który dzięki temu, że ma izolację ziemi i jest mniej więcej na metr, półtora wkopany w dół, to um, utrzymuje ciepło nawet przy mrozach, przy temperaturze minusowej, więc jeżeli przykryjemy tylko z góry na przykład szkłem albo folią, to mamy cały rok, całoroczny ogród, który może nam dawać zioła, warzywa przez cały rok. Tutaj jest tył ogrodu. O, pieski już by chciały wyjść na spacer, ale to nie teraz, jeszcze troszkę później. Są magiczne wrota na zewnątrz. Tutaj okrążamy basen od tyłu. O, proszę, takie mamy przebiśniegi piękne w Narnii. Białe. No, tutaj jak widzicie jest mnóstwo chaszczy, chwastów, krzaków. To wszystko byśmy chcieli oczyścić. Tutaj trochę wyrównać z tej strony, żebyśmy mogli mieć miejsce na ogień, może temazcal. Fajnie będzie tak z temazcal prosto do basenu wskoczyć. Także tu jest taka fajna przestrzeń na takie rzeczy, tylko no jak widzicie sporo jest do zrobienia, sporo jest do ogarnięcia. Mm. Tu jest jeszcze taki piękny pagórek, który ja osobiście bardzo lubię i wczoraj właśnie go oczyszczałam. Oczyszczaliśmy, jeszcze trochę widać krzaków, ale, ale jest dużo mniej niż było wczoraj. W lecie tutaj może być piękny cień przybasenowy. O, to są już resztki tego, co wczoraj zebraliśmy. Taki widok. I tu jeszcze są w ogóle takie fajne oczka wodne, które też wczoraj jak tutaj oczyszczałam, to odkrywałam jakieś fajne schodki kamienne tu i ówdzie, różne zakamarki. Na razie, jak widzicie, trochę jeszcze trzeba tu zrobić, ale już mogę, już widzę to, wiecie, w mojej wyobraźni, jak ten ogród wygląda, kiedy jest Oczyszczony, e, żywy. Żywy on jest cały czas i to bardzo czuć tutaj ducha w tym ogrodzie bijącego. Ale wiecie, no taki zapuszczony trochę, nie? Ale jak go tutaj się ładnie, e, może nie ożywi, ale odżywi i porządkuje, to jego magia jeszcze bardziej tutaj się ukaże. Na przykład są kamienie, które są omszałe już teraz. I to jest taki właśnie sobie stawik. Fajne miejsce do medytacji. Na razie trzeba trochę się poprzedzierać, ale widzicie gałęzie, niektóre do, do przerzedzenia. Rośliny, które tu rosną, ciągle odkrywamy pomału. Teraz właśnie czas, kiedy wszystko budzi się do życia. Pszczółka pierwsza, wow! Czyli widać, że wiosna. Także kochani, zapraszamy, jeśli ktoś chciałby sobie pobuszować w ogrodzie Narnii, pomóc nam go oczyścić. To jest Narnia sama w sobie. Zapraszamy gorąco, odzywajcie się, jesteśmy tu dostępni. Można przyjść, pobawić się z nami w ziemi, poprzebywać z drzewami, z przyrodą, z naturą, zrelaksować się, wyciszyć, pobyć ze sobą i wśród dobrych ludzi. Pa!